Nie udało się odebrać dzisiaj dzieci.
Niestety nie udało się, dlatego że dzieci zostały ukryte w innym miejscu. W tej chwili trwają czynności policji i kuratora. Nie chcę wyjawić miejsca, gdzie przebywa dziecko, także ja będę chciała zgłosić tutaj procedurę Child Alert, ponieważ nie przebywa pod opieką żadnej uprawnionej osoby.
A jeżeli chodzi o same te działania, od ilu pani walczy o swoje dziecko?
Od 3 lat.
Jak wygląda ta walka w wielkim skrócie?
Beznadziejnie, tak jak dzisiaj. Tak naprawdę każda moja akcja kończy się właśnie takim skutkiem jak ten. I tak dzisiaj pierwszy raz zostały podjęte działania z użyciem siły. Do tej pory nigdy kuratorowi nie udało się wejść, nie udało, to znaczy nie było nigdy wydane wcześniej postanowienie o tym, żeby wejść na teren budynku, który zajmuje w sposób siłowy.
I teraz tydzień wcześniej pod Koszalinem też była akcja. I czy ona nie zaważyła na tym właśnie, że dzisiaj nie ma tych dzieci?
Tutaj. Nie wiem, co na tym zaważyło. Ja podejrzewam, że po prostu mają jakieś możliwości zdobywania informacji krok przed nami. Tak przynajmniej się Czekam teraz na to, jak wyjdzie policja i będę chciała porozmawiać z osobą prowadzącą tutaj działania.
I co dalej pani zamierza?
Będę chciała, żeby powiedzieli, jakie mają względem tej całej sytuacji plany. Ponieważ ja zgłaszam, że dziecko zaginęło, więc chciałabym, żeby została uruchomiona procedura Child Alert, natychmiastowego poszukiwania dziecka. Zobaczę, z jaką reakcją się policji spotkam.
Wracając do wczorajszego wieczora, to sąsiedzi mówią, że te dzieci zostały wywiezione.
Tak, z tego co rozmawiałyśmy tutaj z sąsiadkami, potwierdziły w ogóle, że dzieci tutaj mieszkają. Nawet pani powiedziała, że wnuczka ma kontakt z naszymi dziećmi. Powiedziała, że wczoraj przyjechał tutaj ciemny samochód. W samochodzie był człowiek z brodą, który według opisu odpowiada prezesowi stowarzyszenia, panu Przemysłowi. Wspiera tutaj działania mojego męża i męża. Zrobili rundkę wkoło budynku, sprawdzili, czy nigdzie nikt się nie czai za krzakami i włożyli po kolei jedno i drugie dziecko, córkę pani mojego syna do samochodu i odjechali.